Zbliżają się święta, więc pora na pierniczki świąteczne. 60 gramów masła, 125 gramów miodu, 2 łyżeczki przyprawy do piernika. Ja tutaj dałam jedną łyżkę i pół łyżeczki cynamonu. Wszystko razem mieszamy, zagotowujemy i odstawiamy do wystygnięcia. Przygotowujemy 60 ml śmietany kwaśnej osiemnastki. Dodajemy do tego jedną łyżeczkę sody. Wszystko dokładnie mieszamy i odstawiamy do momentu przygotowywania ciasta. W robocie bądź w misce, w której będziemy ucierać, dodajemy sobie 3 żółtka oraz 120 gramów cukru. Najlepiej, żeby był to drobny cukier. Ucieramy na puszystą pianę. Do piany dodajemy teraz śmietanę. Ona powinna zwiększyć swoją objętość przynajmniej dwukrotnie. Staramy się lekko wszystko przemieszać. Następnie dodajemy wystudzoną masę miodową. Całość mieszamy. Dosypujemy szczyptę soli i przygotowujemy 400 gramów mąki oraz jedną łyżkę kakao. Może być to półtorej łyżki, jeżeli chcemy ciemniejsze. Najlepiej przygotować jedną łyżkę kakao. I teraz wszystko przesiać do ciasta, a następnie wymieszać do połączenia się składników, ewentualnie na końcu już wyrobić ciasto, tak żeby było gładziutkie.
Następnie przekładamy je do woreczka i wkładamy do lodówki na całą noc. Na drugi dzień możemy zabrać się za przygotowywanie pierniczków. Pierniczki najlepiej jest nadziewać powidłem śliwkowym bądź marmoladą. U mnie będzie to marmolada różana. Musimy rozwałkować placki na grubość 3-4 mm. Na placki układamy sobie marmoladę. Tutaj mam po kawałeczku, rozwałkowuję sobie dwa jednakowej wielkości placki, nakładam marmoladę. Teraz na górę nakładam drugi blat ciasta i wykrawam pierniczki. Oczywiście mogą być one w różnym kształcie. Pierniczki układam na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Pieczemy w 180 stopniach około 14-15 minut. Pamiętamy, piekąc drugą blaszkę, że może być troszkę krótszy czas pieczenia. I gotowe. Teraz już tylko je albo polukrować. Ja tutaj przygotuję sobie czekoladę rozpuszczoną ze śmietanką osiemnastką w kąpieli wodnej. Dwie tabliczki czekolady plus do tego około 80-90 ml śmietanki 30. Rozpuszczamy w kąpieli wodnej i obtaczamy w tym nasze pierniczki. Pamiętamy, że może się zdarzyć tak, że podczas obtaczania ta czekolada będzie nam gęstniała, więc na chwileczkę położyć na palniku, żeby zrobiła się bardziej rzadka i znów obtaczać. I na koniec posypka cukrowa.
I gotowe pyszne pierniki alpejskie. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Zapraszam do subskrypcji kanału i życzę smacznego.